Egzaminator.pl. Kurs Python. Zasięg zmiennych. Dziś postaramy się zapoznać z kwestią zasięgu zmiennych. Zasięg zmiennej w Pythonie określa, gdzie można jej używać. Mamy zmienne lokalne, które działają tylko w określonym bloku kodu, na przykład wewnątrz funkcji. Są też zmienne globalne, dostępne w całym kodzie programu. Spójrzmy na przykład. Mamy funkcję fun1, która definiuje zmienną x o wartości 7. Poza funkcją, zmienna x ma wartość 10. To pokazuje, jak Python traktuje zmienne w zależności od ich zasięgu. Wewnątrz funkcji fun1 x ma wartość 7, ale poza nią wartość x to 10. Ustawienie wartości zmiennej o tej samej nazwie wewnątrz funkcji nie miało wpływu na te spoza funkcji. To, jak Python zarządza zmiennymi, opiera się na hierarchii zasięgów. Najpierw sprawdzane są zmienne lokalne, potem te z funkcji nadrzędnych, następnie globalne, a na końcu wbudowane. Ta hierarchia jest kluczem do unikania błędów i pisania przejrzystego kodu. Dzisiejsza lekcja pomoże Ci zrozumieć te koncepcje i zastosować je w praktyce. W tej części lekcji przyjrzymy się, co się dzieje, gdy w funkcji odwołujemy się do zmiennej, która nie została w niej zadeklarowana. Weźmy na przykład funkcję fun1, która próbuje wypisać wartość zmiennej x, ale nie definiuje jej wewnątrz. Zmienna x została zdefiniowana na zewnątrz funkcji z wartością 10. Co się stanie, gdy wywołamy fun1? Python najpierw szuka zmiennej x w lokalnym zasięgu funkcji fun1. Nie znajduje jej tam, więc idzie dalej i szuka w szerszym zasięgu, aż znajduje zmienną globalną x o wartości 10. To pokazuje, jak Python działa, gdy nie może znaleźć zmiennej lokalnie. Przechodzi wtedy do kolejnych poziomów zasięgu, aż znajdzie potrzebną zmienną lub zgłosi błąd, jeśli jej nie znajdzie. W praktyce oznacza to, że musimy być świadomi, gdzie i jak deklarujemy nasze zmienne, aby uniknąć nieoczekiwanego zachowania programu. Przejdźmy teraz do zagnieżdżonych funkcji i zobaczmy, jak zachowują się zmienne w tym kontekście. Nasz przykład składa się z dwóch funkcji, fun1 i fun2. Wewnątrz fun1 deklarujemy zmienną x z wartością 5, natomiast w fun2 z wartością 3. Gdy wywołujemy fun1, najpierw wypisuje ona wartość x zdefiniowaną wewnątrz niej, czyli 5. Następnie wywołuje fun2, która wypisuje swoją lokalną wartość x, czyli 3. Poza funkcjami wartość x wynosi 10, ponieważ została zdefiniowana globalnie.
Ciekawy przypadek pojawia się, gdy wewnątrz funkcji fun2 nie deklarujemy wartości x. W takim przypadku Python używa wartości x z najbliższego zasięgu zawierającego x, czyli w tym przypadku z funkcji fun1. Dlatego zarówno fun1, jak i fun2 wypisują tę samą wartość x, a mianowicie 5. To pokazuje, jak Python szuka i wybiera zmienne do użycia. W przypadku zagnieżdżonych funkcji, zasięg zmiennej może być rozciągnięty na zewnętrzne funkcje, jeśli nie jest ona zdefiniowana lokalnie. Tyle na dziś w kwestii zasięgu zmiennych. Dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że udało mi się choć trochę przybliżyć temat zasięgu zmiennych. Natomiast w kolejnej lekcji poruszymy zagadnienie rekurencji. Tymczasem, do usłyszenia.